Cześć, witajcie. Wbiłem dzisiaj siedem tysięcy i specjalnie dla was otworzymy Megaboxa. Musimy sprawdzić, jakie szanse mamy. Hmm. No, te szanse są takie sobie. No i co? Zostawiajcie lajki, to będzie szósteczka. Sześć! Sześć! Będzie legenda czy jakaś inna postać? Penny. Osiem punktów. Frank. szesnaście. Mister P. dwadzieścia cztery. Nita. trzydzieści dwa. Karl. trzydzieści dwa. O moi drodzy. Nienawidzę tej gry. <laughs> Ale gadżet też dobrze i lubię nadal tą grę. trzynaście gemów. Stańcie na jakiegoś skina. Sprawdzamy, czy jest do mister P. Niestety nie ma na razie. Patrzę i witam was. Do widzenia. Zostawiajcie suby i lajki.